Witam wszystkich bardzo serdecznie w takim dodatkowym filmiku, właściwie poradniku, jak być dobrym zagrajmerem, <laughs> tak mniej więcej można by to nazwać, bo wyjaśnię tutaj, jakich programów używam do nagrywania, no i jak wy możecie z tego korzystać. Mam nadzieję, że będzie to w miarę zrozumiałe i będzie ok. Więc tak, pierwszą zasadą oczywiście każdego zagrajmera powinien mieć mikrofon. <laughs> Bez tego nie da się nagrywać z gier z komentarzem głosowym. To chyba oczywiste. Każdy sobie załatwi mikrofon we własnym zakresie. <laughs> Tak, co ja używam do nagrywania? Możecie się domyślić po wyglądzie pulpitu. Jest to Fraps. Uważam, że Fraps jest najlepszym programem do właśnie nagrywania filmów z gier. Oczywiście Fraps pełna wersja, bo wersja darmowa nagrywa jakieś 30 sekund, to jest, co mija się z celem. Ja mam wersję 3.1.2. Tutaj Wam mniej więcej pokażę, jak wyglądają moje opcje. Nagrywam w 30 FPS-ach, mam ustawione, bo no i tak nie zacina w ogóle, wszystko nagrywa się dobrze. Tutaj mamy oczywiście folder, do którego nagrywa, czy zapisuję filmiki nagrane. No i tutaj skąd nagrywa dźwięk, że tak powiem, chyba głosowy. Ja mam ustawione tutaj słuchawki moje z mikrofonem, dlatego tak jest. No i tak, trzeba mieć oczywiście dużo miejsca na dysku, ponieważ Fraps nagrywa w kawałkach, tak mniej więcej jeden kawałek 3,90 giga. <laughs> Jak osiągnie tą wielkość, przestaje nagrywać i nagrywa kolejny kawałek. <laughs> Więc miejsca na dysku trzeba mieć sporo. Dobra, na razie się wyłącz. No ja mam to tak mniej więcej z tym miejscem trochę zawalone, jak widzicie, bo wszystkie moje filmy trzymam na razie na dysku w bliżej nieokreślonych powodach. <laughs> Więc miejsca na dysku trzeba mieć sporo. No i jak nagra się taki filmik w kawałkach, powiedzmy, no to trzeba go jakoś sklecić. <laughs> No i ja przeważnie nagrywam tak, że siadam i na przykład nagrywam godzinę albo 2 godziny materiału. Nie mam żadnego stopera, nie, oprócz może jakichś filmików specjalnych, czyli tak jak teraz. Tak normalnie nie używam stopera, bo mnie to strasznie denerwuje. Jakbym musiała się co 10 minut z wami witać i żegnać, <laughs> to by mnie do szału doprowadzało. Więc nagrywam takie 2 godziny materiału na przykład. No i potem to przerabiam w Ulead Video Studio 11. To jest chyba najlepszy program, jakiego używałam do tej pory. Jest naprawdę świetny, ma tutaj wszystko jest tak prosty, intuicyjny, że no, nawet jak dla mnie po prostu genialny. Tutaj możemy sobie przełączyć pomiędzy osią a takim czymś, gdzie możemy sobie przeciągać obrazki, nie? <laughs> Czy tam wideo nasze na odpowiednie miejsce. Tutaj możemy efekty dodawać pomiędzy filmikami, pomiędzy częściami. Czasem się tym bawię, jak mi się nudzi. No i jeszcze dla kogoś, kto może o tym nie wie, a chciałby z tego skorzystać, to jest tu taka opcja, żeby podgłośnić dany filmik. Po prostu ja miałam na przykład taki problem w pierwszych filmach, że miałam słaby mikrofon i prawie w ogóle mnie nie było słychać, więc korzystałam z tej opcji. Ona jest tutaj, tutaj jest zaciemniona, bo akurat taki filmik przykładowy tutaj przyciągnęłam. Ale tutaj właśnie głośność klipu ustawia się na przykład, jest możliwość do 500 ustawienia, potem wyżej się już nie da. Więc jak ktoś chce, to może sobie ustawiać. No i taki posklecany już, poklejony filmik trzeba oczywiście złożyć do kupy. No i tu mamy takie utwórz plik wideo, taką opcję. Klikamy ją, jeżeli oczywiście chcemy w HD filmiki, bo ja takie robię, nie robię innych, to przełączamy na opcję HDV i HDV 720 do 25 do komputerów PC. Z innych opcji nie korzystałam, <laughs> więc nie wiem, jak się zachowują takie filmy, ile ważą. Mój taki 10-minutowy filmik w tej opcji waży tak mniej więcej 1,32 giga, 44 giga, tak mniej więcej, 1,44 giga, tak mniej więcej. No i jak mam taki dwugodzinny materiał, To oczywiście nie wrzucę całego na YouTube, bo to jest logiczne, tam jest do 10-11 minut. Można wrzucać filmy, więc muszę to jakoś podzielić. O, najpierw było o sklecaniu, teraz o dzieleniu. <laughs> No cóż, ale tak to już jest. <laughs> Mogłabym robić każdy po prostu kawałek filmiku osobno, tak że na przykład jeden 4-minutowy i drugi 4-minutowy złożyć razem i wtedy tak mniej więcej 8 minut mam. Ale to jest ta metoda, którą tutaj opiszę, jest szybsza zdecydowanie. Ulead zapisuje pliki w MPEG-u, to znaczy te w HD robione. I tu jak klikamy sobie na opcję, możemy sobie wybrać utwórz plik wideo o określonym czasie trwania. No i tutaj możemy sobie podzielić nasz dwugodzinny materiał na 10-minutowe kawałki albo 10:59, jak komuś się chce. <laughs> I w ten sposób Ulead podzieli nam ten 2 godziny na takie 10-minutowe kawałki i możemy od razu wrzucać na YouTube. Już nie mamy żadnych problemów, nie? Możemy to potem oczywiście zapisać. No i taki dwugodzinny materiał, załóżmy, no to tam mam na kanale napisane, ale już Wam powiem, się mniej więcej zapisuje półtorej godziny, konwertuję odpowiednio. Jeżeli chodzi o taki jeden 10-minutowy filmik, no to tam 5-10 minut może się robi. No i to w sumie by było w Uleadzie to wszystko. Przynajmniej wszystko, z czego ja korzystam. Nie. Tutaj jeżeli ktoś chce jeszcze się bawić dźwiękami, bo na przykład niektóre gry nie mają regulacji głośności i są często za głośne i przygłuszają komentującego, więc można sobie ustawiać jeszcze tutaj w mikserze. Ja akurat używam Windows 7, ja nie wiem, jak na innych systemach to było. Na XP chyba nie ma czegoś takiego. <laughs> W każdym razie tutaj jak się kliknie mikser, to mamy tutaj każdy dźwięk z osobna, tak jakby. Jeżeli mamy jakąś grę włączoną, to tutaj nam się by pojawiło z jakiejś gry dźwięki i można je obniżyć albo podwyższyć, jak ktoś chce. <laughs> No i w ten sposób można sobie też obniżyć dźwięki, żeby było słychać komentującego, bo to głównie o to chodzi, żeby było nas słychać, a nie żeby, wiadomo, tam gra nas zagłuszała, nie? No i to by było w sumie, myślę, na tyle.
Co chciałam powiedzieć w tym poradniku, powiedzmy. <laughs> Pierwszy raz robię coś takiego, więc jeżeli macie jakieś jeszcze pytania odnośnie tego, jak tworzyć takie filmy, to zapraszam do pisania. Ale mam nadzieję, że wszystko tutaj wyjaśniłam. Filmik zrobiłam dlatego, ponieważ zostałam zasypywana pytaniami, jak robić takie filmy, jak robić je w HD, ile czasu to trwa i tak dalej. No to teraz macie wszystko w jednym filmie. Mam nadzieję, że to Wam jakoś pomoże wszystkim. No, także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w innych Zagrajmy. No. <laughs> I to by było na tyle. Cześć wszystkim.